Cześć, bardzo mi Was miło tutaj widzieć na tym kanale, na kanale F P L F C. Ja jestem Konrad, dzisiaj ze mną jest Paweł.
Cześć, cześć wszystkim.
Paweł jest zwycięzcą tamtegorocznej ligi, ligi F P L-owej i razem chcielibyśmy Wam przedstawić świat F P L-a i generalnie pokazać Wam, jakie też składy wybraliśmy przed Game Weekiem pierwszym. Tematyka oczywiście tego kanału będzie skupiona właśnie wokół F P L-a. Na dole macie kod do naszej ligi, jeżeli chcecie się z nami zmierzyć, jeżeli chcecie generalnie zobaczyć, jak będziecie się plasować w tej klasyfikacji razem z innymi widzami na tym kanale, to bardzo serdecznie Was do tego zapraszamy. No i tak jak powiedziałem, dzisiaj przedstawimy Wam nasze składy. Są różnice, ponieważ jeden z nas gra bez Haalanda, drugi gra z Haalandem, a to jak wiemy może się różnie skończyć. I zaraz właśnie Wam omówimy, kto kim gra. Seria ta nazywa się Pojedynek Składów, ponieważ przed każdym Game Weekiem będziemy rywalizować i e, liczyć punkty, zdobywać punkty na podstawie naszych właśnie składów i na podstawie tego, jak zaprezentują się one w danych e, kolejkach. Oczywiście przed samym tym odcinkiem wymieniliśmy się naszymi składami, żeby tak naprawdę poznać nasze wybory e, i teraz sobie właśnie je przeanalizujemy. U mnie na bramce, jak i również u Pawła, jest Onana. Mnie przekonało do tego bramkarza głównie to, że w tym presezonie zaprezentował się, co prawda w małej ilości, że tak powiem, czasu, ale zaprezentował się solidnie. Solidnie, jeżeli chodzi o statystyki. Wiem, że został przelobowany, ale mam nadzieję, że to będzie pewnego rodzaju nauczka e, dla niego samego. Ciebie co przekonało do Onany?
Wydaje mi się, że e, ogólnie obro- obrona United mnie przekonuje. W tamtym sezonie siedemnaście czystych kont chyba, albo szesnaście, najwięcej w lidze. Tak więc e, Onana jest upgrade'em co do De Gea. Tak więc uważam, że po prostu ta pasa będzie kontynuowana. I wydaje mi się, że nie ma w tym momencie lepszego bramkarza, jakiego można, którego można by było wybrać do swojego składu. Tak mi się wydaje.
Mhm. Okej. No i tak wiesz, w sumie też rozmawialiśmy trochę przed odcinkiem, e, że no de facto United się wzmacnia, bo praktycznie dobili już targu z West Hamem z Maguire'em, tak? Żeby sprzedać Maguire'a za bodajże trzydzieści milionów funtów. Także jak dla mnie to jest wzmocnienie dla nich, nie?
Nie no, zdecydowanie, że tak. Nowym kapitanem zostanie Bruno, więc e, wszystko idzie w dobrym kierunku w United, tak mi się wydaje.
Okej. No właśnie i też tak naprawdę jeżeli myślimy sobie o United, to teraz ja jakoś, powiedzmy tutaj sobie szczerze, jeżeli chodzi o ich defensywne statystyki, ich nie sprawdzałem, ale tak jak mówisz, że mieli najwięcej czystych kont w lidze, to wydaje mi się, że to jest bardzo łatwe do, do pominięcia i wiele osób o tym nie pamięta. Ale co tutaj jeszcze mamy ciekawego, bo ty widzę bardzo wierzysz w, w obronę United, bo tak naprawdę zdublowałeś się tutaj i masz oprócz Onany masz jeszcze Shawa, bo myślę, że możemy teraz płynnie przejść do obrony. U mnie na obronie jest Stones, u ciebie znowu Shaw, czyli jakby liczysz na te czyste konta tylko, czy chciałbyś, żeby Shaw jeszcze jakiś tutaj, że tak powiem, ofensywny popis zaliczył, żeby jakaś asysta wpadła, czy może nawet bramka.
E, znaczy, na pewno liczę na czyste konta po części, ale też Shaw w tamtym sezonie grał bardzo, bardzo dobrze. I do, dopóki grał na wahadle, to zdobywał bardzo dużo asyst, zdobywał bardzo dużo bonusowych punktów, więc no i dodatkowo pierwsze trzy kolejki ma cał bardzo, bardzo dobre. Tak.
No, ja znowu troszkę tutaj poszedłem w inną stronę, bo nie chciałem się jakby za bardzo dublować, jeżeli chodzi właśnie o obronę. Wolałem sobie to jakoś bardziej, powiedzmy, rozłożyć. Mm, trochę jak z dywersyfikacją portfolio, można by powiedzieć. I wybrałem Stonesa. E, cena taka sama, bo pięć i pół miliona. I wierzę w to, że Pep będzie z niego chciał zrobić e, takiego, można trochę powiedzieć, pivota, takiego trochę zawodnika, który będzie właśnie wspierał Rodriego.
Dokładnie tak.
E, Co widzieliśmy w sumie już pod koniec sezonu, co widzieliśmy w presezonie. Liczę po prostu na to, że Stones w tych takich akcjach ofensywnych będzie się gdzieś odnajdywał, będzie dochodził do tych sytuacji strzeleckich. E, Czy może zaliczy jakąś asystę? Wiadomo, no, czasami wiele nie potrzeba, żeby padł gol. E, Można tą piłkę gdzieś przysłowiowo dziubnąć i, i bramka, i punkty za bramkę, czy asysta i punkty za asystę już gdzieś tam będą. Co do reszty obrony chyba jesteśmy zgodni. Estupinian i Gabriel.
Tak.
Nie wiem, czy chcesz tutaj coś dodać do tego, do tych wyborów.
Nie, wydaje mi się, że wszystko jest powiedziane. Tutaj Estupinian i Gabriel e, grają dla świetnych, są, mają świetną obronę, świetną defensywę. E, Estupinian dodatkowo oferuje bardzo dużo z przodu, więc e, Brighton jest ofensywnym zespołem, więc Estupinian jest, myślę, że takim e, obvious pickiem. Gabriel e, w tamtym sezonie się bardzo dobrze zaprezentował. Arsenal raczej też bardzo dużo bramek nie gubi. Tak więc wydaje mi się, że nie może to pójść. Wydaje mi się, że jest to po prostu dobry, solidny pick. Co do e, twoje, co do jeszcze e, twojego picku Stonesa, też się zastanawiałem nad nim.
Okej. Mhm.
Tylko nie wydaje mi się, jakby nie jestem w stanie powiedzieć, albo na ten moment nie jestem w stanie powiedzieć, czy on będzie faktycznie grał, na jakiej pozycji będzie grał. To, że grał jako ten pivot, jako taka pomoc dla Rodriego, Rodriego. Nie wiem, czy to będzie kontynuowane, dodatkowo z Pepem jest wszystko możliwe tak naprawdę i chyba nie chcę ryzykować obrońcą za pięć i pół miliona z Manchester City.
Okej.
Dlatego u mnie, dlatego u mnie Shaw jako taki uh, nailed pick.
No w sumie to, to prawda, bo jakby Shaw tak czy siak będzie grał. Jeżeli tylko się nie połamie, no to, to grał faktycznie będzie.
No tak.
Z Stonesem jest to faktycznie trochę ryzyko, No ale może się opłaci.
No tak.
Wiadomo, z Pepem, tak jak mówisz, nigdy nic nie wiadomo. Ja na przykład dwa sezony temu sobie powiedziałem, że nigdy więcej Manchesteru City, a skończyło się tak, że kilka kolejek później miałem trzech zawodników z City. I oczywiście oberwałem za to, <laughs> prędzej czy później, więc, więc teraz mimo wszystko no, znowu zaryzykuję z jednym chociaż zawodnikiem, bo, bo to jest jedyny zawodnik City u mnie, u mnie w składzie. To co, przechodzimy chyba do pomocy, nie?
E, oboje mamy po pięciu pomocników. E, są one bardzo, mamy bardzo podobne wybory, ale wydaje mi się, że warto przedyskutować e, pewne nasze decyzje.
Mm.
E, dlatego myślę, że możemy zacząć właśnie od e, jednego z najlepszych wyborów F P L-owych w ostatnich latach, czyli Salaha.
Tak.
E, więc Konrad, co, co o tym sądzisz? Dlaczego Salah?
No, jakby przyznam się też szczerze, że chwilę się zastanawiałem nad tym, czy by nie zagrać e, trochę innej konfiguracji, może te środki jakoś bardziej spożytkować jeszcze w ataku, ale ostatecznie stwierdziłem, że, że Salah dobrze się prezentuje w pre-seasonie. E, rzadko jest w ogóle tak, że Salah zawodzi. E, zazwyczaj, że tak powiem, dowozi, kiedy ma dowieść. E, no był no, praktycznie królem F P L-a do momentu, kiedy, kiedy przyszedł Haaland i, i w ostatnim sezonie zniszczył system, e, ale to wszyscy wiemy.
Mhm.
Mimo wszystko myślę, że, że sobie go właśnie tutaj zostawię. Myślę, że to jest dobry wybór, szczególnie biorąc pod uwagę legendę, która głosi, że Salah w pierwszym Game Weeku zawsze strzela. E, więc liczę, że to się stanie właśnie z Chelsea.
Wiesz, to nie jest legenda, tylko jest prawda.
Tak jest.
Sześć sezonów, tak? Dobrze? Sześć sezonów. Tak, sześć sezonów ma już w Premier League.
Tak. Statystyki.
E, za każdym razem w Gameweeku pierwszym strzelał gola. Dlatego liczę na to, że teraz Chelsea powtórzy swój, e, powtórzy swój wyczyn.
Mm.
E, u mnie z Salahem jest trochę e, inaczej. Jakby, jakby widziałem jego statystyki, widziałem jego wyniki w presezonie i są świetne. Tam wydaje mi się, że było pięć asyst, pięć albo sześć asyst, dwie bramki.
Siedem asyst, dwa gole.
Dwa gole i siedem asyst. No widzisz.
Tak jest.
E, I ogólnie e, stwierdziłem, że chcę mieć kogoś z ofensywy Liverpoolu.
Mhm.
Tylko że e, ani Darwin, ani, ani, ani Cody, ani Diaz nie są, ani Jota nawet.
Mhm.
E, wydaje mi się, że będą bardzo rotowani i wydaje mi się, że nie, e, że nie warto na nich stawiać, przynajmniej jeszcze teraz. E, warto poczekać parę kolejek do tego, zobaczyć, może ktoś wypadnie, może ktoś nabawi się kontuzji i wtedy ten wybór będzie trochę łatwiejszy.
Mhm.
Dlatego ze względu na to, żeby mieć kogoś z, z ofensywy Liverpoolu, to, to mój wybór po prostu padł na Salaha, który będzie grał każdy mecz, chyba że będzie, chyba że będzie niezdolny do grania. Ale Ale będzie grał każdy mecz.
No, tak.
Więc, e, więc jest, jest to maszyna do zdobywania punktów i wydaje mi się, że tutaj nie ma co debatować.
Tak.
Jeżeli ktoś idzie bez Salaha, to po prostu, nie wiem, idzie dwoma wyborami premium, czyli na przykład Haaland i Kane, prawda? I wtedy nie ma Salaha. Ale tak to jeżeli ktoś ma, jeżeli ktoś nie ma tych dwóch napastników, to Salah powinien znaleźć się w, ich, w tym line-upie, tak mi się wydaje.
Tak. Mm. To jest też jakby wybór za, jakby za konkretne pieniądze, nie?
No dobra.
Jakby płacisz całkiem spore pieniądze, dwanaście i pół miliona bodajże i dzięki temu masz powiedzmy gwarantowane, że Salah w większości spotkań wystąpi od pierwszej minuty, nie? Okej, to co? To Saka może teraz, nie?
Dodatkowo
W ogóle już przechodząc dalej. Co, co, cię, co cię skłoniło? Co, co popiera, czemu popierasz ten wybór?
Saka, ponieważ tak samo miał świetny preseason, jest ostatnie, ostatni sezon, ostatnie dwa sezony były w jego wykonaniu świetne i tylko się rozwi- i jest coraz lepszy sezon na sezon tak naprawdę.
Mhm.
Arsenal gra bardzo ofensywną piłkę i można by się zastanawiać na przykład nad wzięciem Martinelliego, a który albo który też cały czas się rozwija i obstawiam, że też zrobi bardzo, bardzo dużo punktów w tym sezonie, ale wydaje mi się, że Saka jest trochę pewniejszy i albo najpewniejszą, ma najpewniejszą e, e, najpewniejsze miejsce w składzie u Artety, tak, tak, tak.
Pozycję. Mhm. Tak.
Ponieważ Martinelli może być rotowany, może być rotowany z Trossardem, prawda? E, może grać, e, po prostu może, może być trochę rotowany, kiedy za Sakę tak naprawdę nie ma takiego naturalnego, wydaje mi się, zamiennika.
Tak. Jedyna, jedyna rzecz, która mnie z Saką może trochę martwić, to jest to, że jego wykonywanie rzutów karnych jest powiedzmy średnie. Raz mu się uda strzelić rzut karny, raz, raz spudłuje. I liczę na to, że jakby on w ogóle dalej na tych karnych pozostanie, a nie, nie zmienią tego. No myślę, że jakby teraz w ogóle zmienili wykonawcę rzutów karnych w Arsenalu, to też trochę mogłoby to mu podburzyć psychę, że tak powiem, niż go jakoś bardziej zbudować. I, i to też jest jakby jakaś, jakiś tam czynnik, który trzeba wziąć pod uwagę, tak? Że, że może być różnie, no wiadomo, bądźmy dobrej myśli, zawsze w składzie warto jest mieć kogoś, kto, kto te karne teoretycznie wykonuje, tak?
Wykonuje.
To co? Rashford.
Rashford został wybrany głównie dlatego, że dylemat, jedyny dylemat przy United, przy ofensywie United to było, czy wybrać Bruno, czy wybrać Rashforda.
Mhm, tak.
I ja wolę Rashforda, bardziej mi się podoba ten zawodnik, jakby dużo bardziej go lubię i wydaje mi się, że zrobi dużo więcej punktów, ponieważ e, gra trochę wyżej, e, znaczy dużo wyżej. E, Bruno, e, Bruno w tamtym sezonie oczywiście też miał liczby, miał świetne liczby, e, bardzo dużo e, kreował dla swoich, dla, dla swoich teammateów, tylko że ci teammateci nie wykorzystywali trochę tych pięknych piłek, które dostawał, które dostawali. Dlatego wydaje mi się, że Rashford jest ciekawszą opcją, bardziej eksplozywną i mimo tego, że nie wykonuje tych karnych, bo Bruno jest na karnych, to dalej uważam, że Rashford po prostu nabije więcej punktów.
Mm. Tak, no i głównie tutaj jakby mnie na przykład do Rashforda przekonało to, że de facto jeżeli United nie podpisze nikogo na atak, a wydaje mi się, że może tak się stać, że nikogo ekstra do składu nie, nie podpiszą, to Rashford de facto jest napastnikiem, ale sklasyfikowanym jako pomocnik w grze, a jak dobrze wiemy, to się przekłada na, na większe punkty, bo pomocnicy za gola dostają o punkt więcej niż, niż napastnicy, więc, więc to jest dosyć taki naturalny wybór i tak jak też mówisz, dla mnie, że tak powiem, jeżeli chodzi o United, nie widziałem innego pika poza właśnie Rashfordem i Bruno, z racji tego, że Bruno miał, tak jak mówisz, sezon całkiem okej, ale w porównaniu do, do swoich poprzednich sezonów dużo gorszy, to, to wolałem zdecydowanie Rashforda.
Mhm. Dokładnie.
I teraz mamy już takie tutaj powiedzmy trzy piki omówione główne. Możemy jeszcze chwilę poświęcić właśnie Mbeumo. Mbeumo, który gra w Brentford, które myślę, że wszystkich w ostatnich latach zaskakuje, bo gra bardzo ciekawą piłkę ofensywną, otwartą. E, wiemy chociażby, jak właśnie pokazali się w tamtym sezonie z United. cztery do zera bodajże to było zwycięstwo, o ile dobrze pamiętam. E, no i mieli swoją gwiazdę, Ivana Toneya, który e, jakby za bardzo się zatracił w świecie właśnie bukmacherskim e, i dlatego teraz jest zawieszony. Jako że jest zawieszony, to kreuje właśnie szansę dla Mbeumo, który już i tak z Toneyem grał bardzo wysoko, podłączył się właśnie do tych akcji ofensywnych, dostarczał piłki, strzelał też bramki oczywiście. Teraz tą rolę takiego Toneya pewnie przejmie Wissa, główną taką rolę, ale Mbeumo wciąż będzie grał bardzo wysoko, jako taki praktycznie drugi napastnik. I za sześć i pół miliona dostać taką wartość, myślę, że jest to bardzo uzasadniony, że tak powiem, pik, zarówno w statystykach, zarówno w cenie i zarówno na tym, w którym miejscu po prostu on znajduje się na boisku. Też tak uważasz, czy jeszcze coś tutaj cię innego przekonało?
Wiesz co, powiedziałeś, powiedziałeś w sumie wszystko, bo Mbeumo po prostu zostaje w tym momencie e, głównym koniem napędowym e, tutaj e, Brentford i przez, myślę, że i przez niego będą, większość akcji będzie przez niego szło.
Mhm.
E, w tamtym sezonie już naprawdę na, dużo bramek strzelał, e, mimo że był Toney na boisku. Teraz Toneya nie ma do lutego, marca, tak mi się wydaje.
Coś koło tego.
E, tak więc no, do tego czasu Mbeumo będzie świetnym pikiem, dopóki, jeżeli tylko Brentford dalej będzie dowoziło wyniki, to Mbeumo na pewno będzie e, Myślę, że głównym strzelcem tutaj, głównym strzelcem i głównym punktującym, bo w sumie to o to chodzi nam, prawda?
Mhm.
Znaleźć najlepiej punktującego zawodnika z danego zespołu.
Tak jest.
Więc
Tak, tak, tak. No jeszcze jest ten Wissa, wiadomo. Zobaczymy, jak, jak on się pokaże. Eee, ale myślę, że to główne punkty będą rozdzielane właśnie pomiędzy nimi, nimi dwoma. Teraz może jeszcze nam powiesz trochę o Mitomie, bo to jest właśnie to miejsce, gdzie jest różnica, że tak powiem, jeżeli chodzi o nasze składy. Bo ty masz Mitomę, a ja mam Eze, więc czemu Mitoma?
dlaczego Mitoma? E, świetny poprzedni sezon. Naprawdę. E, odkrycie poprzedniego sezonu e, pod De Zerbim zaczął grać, za, ogólnie pod De Zerbim zaczęli, Brighton zaczął grać bardzo e, ofensywnie i no i Mitoma był razem z Marchem, był e, tutaj jednym z najważniejszych punktów zespołu przez większość czasu.
Mhm.
E, Preseason też ma bardzo dobry, e, tak więc e, myślę, że e, nie ma, z mojej strony wybór był w miarę oczywisty. Tamten sezon zakończyłem z Mitomą i ten sezon też zaczynam z Mitomą.
<laughs>
Dodatkowo nowy, nowy, dodatkowo nowe, nowe, nowe naby, nowy nabytek Brighton, czyli João Pedro, który no, myślę, że będzie bardzo dobry link-up między nimi. Będą, będzie padało bardzo dużo goli.
Mhm. Okej. No u mnie Eze. Eze właśnie dlatego, że nie chciałem mieć trzech zawodników z Brighton, żeby za bardzo tutaj nie polegać tylko na, na jednym zespole. Eze, który zalicza świetny preseason, bardzo dobre liczby w ogóle robi. Jeżeli też popatrzymy na jego ostatni sezon, to też całkiem sporo punktów nazbierał, bo ponad sto pięćdziesiąt, więc jest może taki troszkę tutaj niedoceniony, można by tak powiedzieć. W poprzednim sezonie też miałem Mitomę, ale stwierdziłem teraz, że trochę pójdę pod wiatr właśnie z tym Eze, jak również czternaście procent graczy F P L-a, bo, bo taki jest teraz ownership właśnie tego zawodnika. I tak jak mówisz, mamy właśnie João Pedro w obu naszych składach, co nie jest jakimś wielkim zaskoczeniem i, i myślę, że, że João Pedro to jest fajny pick, bo jest właśnie z fajnego zespołu. No i trzeba też jeszcze powiedzieć to, że wiadomo, że oprócz tego, że gra jako napastnik, to mimo tego, że ostatnio na boisku był Fabian Gross, to João Pedro właśnie wykonywał rzut karny, a jak wiemy, zazwyczaj rzuty karne były w rękach i nogach e, Grossa, więc, więc fajnie jest mieć kolejnego zawodnika, który rzuty karne powinien w teorii wykonywać. E, wątpię, że to się jakoś zmieni, byłbym w ciężkim szoku, więc, więc João Pedro ma miejsce u mnie w składzie. Nie wiem, czy, czy tak samo myślałeś, czy tym samym się kierowałeś, wybierając tego zawodnika?
Wiesz co?
Tak, ale zwłaszcza, że on kosztuje pięć i pół miliona. Jest to bardzo mało jak na kogoś, kto będzie wykonywał e, rzuty karne e, w takim zespole jak Brighton, czyli tak naprawdę w zespole z top dziesięć, tak?
Mhm.
E, a nawet można, może, może, może powalczą o jakiś top siedem w tym sezonie, więc e, za pięć i pół miliona jest to, wydaje mi się, kradzież.
Hm. Steal. No i co? I teraz nasze gwiazdy.
Mhm.
Nasze gwiazdy w ataku, czyli Haaland oraz Kane. I myślę, że tutaj zdecydowanie więcej tłumaczenia będę miał ja, ponieważ ja wybrałem Kane'a, a ty, ty wybrałeś Haalanda. Najpierw zacznij ty. Czemu Haaland? Bo to może być krótsze niż czemu Kane. Ja tu będę musiał się bardziej tłumaczyć. <laughs>
<laughs> Tak, tak. Tak, tak, zdecydowanie. Haaland, bo to Haaland w tamtym sezonie trzydzieści sześć goli, tak? trzydzieści sześć goli, najlepsza ofensywa w lidze. City wydaje mi się, że się nie zatrzyma. Pep zrobi wszystko, żeby się City nie zatrzymało i nie spoczęło na laurach. Dlatego jeżeli tylko będzie zdrowy, to myślę, że Haaland będzie, zostanie u mnie w, w zespole przez cały sezon praktycznie.
Mhm.
E, ciężko cokolwiek dodać tutaj. Jakby byłem bardzo, byłem bardzo zaskoczony, że nie wybrałeś go i że, e, i że poszedłeś z Kane'em.
Okej. No, ja lubię, że tak powiem, troszkę tutaj zmienić i zamieszać podejściem. E, Też dobrze wiesz, jak rok temu się to skończyło, bo dla tych, co nie wiedzą, w naszej mini-lidze oczywiście walka jest zawsze zacięta, zawsze na czacie, na Messengerze przed deadline'em jakby dużo się dzieje e, i, i wymieniamy się, że tak powiem, składami pod sam koniec. Wiecie, żeby nie zostawić za dużo tutaj przewagi dla drugiej osoby, nie zainspirować ją jakimś pikiem. No ale moim pikiem w tamtym roku był Kane zamiast Haalanda na początku. Była to tragiczna decyzja. Było, że tak powiem, bardzo brązowo w pewnych miejscach, ponieważ musiałem go kupić chyba za minusowe punkty, bo musiałem jeszcze sprzedać kogoś innego, żeby w ogóle mnie na niego było stać i tak dalej. Więc teraz już na tą ewentualność się, że tak powiem, zabezpieczyłem, bo w moim składzie w banku zostaje półtora miliona. Właśnie na tą ewentualność, jeżeli faktycznie byłby jakiś wielki falstart na początku, no to prawdopodobnie będę musiał tutaj e, zamienić Kane'a za Haalanda, ale na razie sytuacja jest taka, że oczywiście w książę Harry'ego wierzymy, e, szczególnie ja. Tym bardziej, że w tamtym sezonie on miał trzydzieści bramek, dziewięć asyst, grając w Tottenhamie, który miał naprawdę średni sezon, a liczby wykręcił wciąż niesamowite. W pre-seasonie szaleje. Jedyne, co tutaj może, że tak powiem, odwrócić to wszystko do góry nogami, co mam nadzieję się nie stanie, to jest ewentualny transfer do Bayernu Monachium. Wiemy, że Daniel Levy tam troszkę gra na czas, że tak powiem, próbuje zwodzić zarząd Bayernu. Też widziałem mm, plotkę na Twitterze, oczywiście od Fabrizio Romano, odnośnie tego, że Kane nie chciałby się przenosić, nie chciałby w ogóle zmieniać środowiska otoczenia po rozpoczęciu Premier League. I na to liczę. I liczę na to, że, że otwarcie, że tak powiem, w jego wykonaniu, w wykonaniu Totków, które teraz jest w ogóle prowadzone przez Ange Postecoglou, mam nadzieję, że dobrze przeczytałem jego nazwisko, będzie, że tak powiem, spektakularne i, i wiemy, że ten menedżer jakby lubi ofensywny futbol, więc na to liczę i liczę na to, że będzie dużo, dużo bramek. Więc tak, tak bym wytłumaczył swój wybór właśnie Kane'a.
Wiesz, ja się właśnie obawiam trochę e, transferu w ostatnim momencie. Dzisiaj czytałem e, plotki e, właśnie też na Twitterze e, o tym, że Bayern ponowił swoją ofertę, tym razem już nie sto milionów, tylko sto dwadzieścia milionów i to prawie, i to jest sto dwadzieścia milionów, które e, bez jakichś wielkich bonusów.
Mm.
Tak więc, e, e, tak więc wydaje mi się, że zbliżamy się do ceny, za którą e, Kane może zostać piłkarzem Bayernu.
Mhm. Mm. No, miejmy nadzieję, że tak się nie stanie, nie?
Ale oczywiście,
<laughs>
e, no ale jeżeli tak się nie stanie i nie zostanie piłkarzem Bayernu, zostanie w Tottenhamie, to wydaje mi się, że Maddison, Kane do zespołu będzie raczej obowiązkowy.
Mm. Tak. Ja też y, muszę przyznać, w tamtym sezonie w podwójnej kolejce właśnie wziąłem Maddisona. Lubię dosyć tego zawodnika i niestety się na tym przejechałem, bo naprawdę y, granie w Leicester i podawanie do tych zawodników to w jego wykonaniu wyglądało jak podawanie do ściany, bo nie wiem, jak dobrą piłkę musiałbym im wystawić, żeby oni strzelili bramkę. No i co, to chyba teraz przejdźmy do przedyskutowania tutaj naszych ławek rezerwowych, które są dosyć, że tak powiem, ubogie, nie ma co ukrywać, są dosyć biedne. Zabezpieczają, że tak powiem, nasze składy w jakimś tam minimalnym stopniu, ale jednak to robią, więc może ty najpierw przedstaw swoją ławkę rezerwowych pokrótce.
E, no dobra, no to u mnie jest Turner. Dzisiaj, się, dzisiaj kiedy to nagrywamy, czyli w środę dziewiątego, e, była oficjalka, że Turner przechodzi i zostaje nowym zawodnikiem Nottingham.
Mhm.
E, tak więc zostaje chyba najtańszym bramkarzem, który będzie grał w pierwszy, który będzie wyjściowym bramkarzem w zespole w Premier League, bo kosztuje tylko cztery miliony. Dlatego stwierdziłem, że dlaczego nie? E, myślę, że będzie dobrze e, zastępował Onanę, kiedy Onana nie będzie mógł już grać dla mnie. E, następnie jest Henry, Rico Henry z Brentford. E, w tym momencie jest na żółto, jest, jest sflagowany jako, że, że ma, że może mieć jakiś problem na Game Week pierwszym, ale po wypowiedziach Thomasa Franka wydaje mi się, że będzie grał, tak samo jak Mbeumo.
Mhm.
I w tamtym sezonie całkiem dobrze się spisywał, ma dobre liczby, jest, Brentford też gra dosyć ofensywną piłkę, traci więcej bramek, ale grają też w miarę ofensywną piłkę. Myślę, że Henry niejedną asystę w tym sezonie zaliczy.
Mhm.
Następnie mam Beyera. Szczerze, to jest czysto cenowy wybór. Jest tani, kosztuje cztery miliony. Myślę, że nie planuję grać nim w najbliższej przyszłości. Po prostu jest, po prostu pasował mi na ławkę.
No i ostatnim wyborem jest Mubama. Widziałem plotki, że podobno może mieć szansę startowania właśnie w pierwszym składzie West Hamu, w co trochę nie wierzę.
O.
Ale, ale kosztuje cztery i pół miliona, jest forwardem, jest napastnikiem, więc, więc padło na, więc, więc tylko na niego miałem pieniądze. Ponieważ no, ty, to, ty sobie zostawiłeś półtorej tysiąca, półtorej miliona takiego buforu na jakieś przyszłe transfery, na przykład na e, zamienienie pomyłki Kane'a na Haalanda, ale, ale ja, ja nie mam nic, ja nie mam nic w banku, u mnie w banku jest zero, tak więc e, nie mam tak naprawdę żadnego pola do, w następnych kolejkach do manewru.
Mhm. Nie nazywajmy tego tak jeszcze. <laughs>
Mogę tylko downgrade'ować swoich zawodników prawdopodobnie. A co jak u ciebie?
Hmm. No.
Dlaczego, dlaczego Aero, Areola?
Areola to jest w ogóle jeszcze, że tak powiem, koncept, nad którym się trochę zastanawiam. Wiadomo, że to jest ławka i prawdopodobnie Areola z niej do składu mi nie wskoczy, bo myślę, że ona na jednak zagra. Ale widziałem w presezonie jakby, że faktycznie rotował z Fabiańskim, także być może tam jakaś, powiedzmy, zmiana pokoleniowa się szykuje w West Hamie. Sam jestem tego ciekawy, bo generalnie trochę to jest, bym porównał do wyboru między Szczęsnym a Fabiańskim. Oczywiście takiego uproszczonego wyboru, pod takim względem, że Fabiański gwarantuje jakąś pewność, jakąś stabilność i tak dalej, a Areola może dać tą taką nutkę szaleństwa. Zobaczymy, jak to Moyes poustawia. Tak jak mówię, jeszcze nad tą pozycją się sam zastanawiam. Potem mogę opisać tak naprawdę moje dwa wybory cenowe, czyli Baldocka z Sheffield United, no jest to, tak jak mówię, czysto, czysto cenowy wybór, i Archera z Aston Villa, również czysto cenowy wybór. Liczę na to, że oni nie będą potrzebni, liczę na to, że wszyscy z mojego składu podstawowego wyjdą i zagrają. Nikt się jeszcze też nie połamie na kolejną kolejkę, bo, bo wiemy, jak to boli. No i tak naprawdę największym zabezpieczeniem u mnie tutaj na ławce rezerwowych jest Botman. Botman, który jest naprawdę dobrej cenie jak na Newcastle, gdzie powiedzmy sobie szczerze, dużo osób ma Trippiera, ale jego cena naprawdę odstrasza. sześć i pół miliona, wysoka cena, aczkolwiek jest ona uzasadniona, bo ostatni sezon Trippiera no, był niesamowity. Przeżywał on, można powiedzieć, drugą młodość po, po tym powrocie do Anglii. Więc jeżeli chodzi o wejście, że tak powiem, w obronę Newcastle za cztery i pół miliona, Botman jest naprawdę, naprawdę dobrym wyborem. I tym oto sposobem kompletujemy nasze składy. Pokażą wam się one teraz na ekranie. E, możecie powiedzieć, który jest lepszy, możecie powiedzieć, jak wygracie, oczywiście w komentarzach. Jeszcze raz przypomnę o tym, że zapraszam was do naszej ligi F P L-owej. Możecie dołączyć jak i z, za pomocą kodu, jak i za pomocą linku, który jest na dole.
Więc, więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Dajcie nam znać, co myślicie o naszych składach. Jeżeli są fajne, to oczywiście powiedzcie, że są fajne. Jeżeli są niefajne, to powiedzcie, że są niefajne. A jeżeli wygracie inaczej, to dajcie nam znać w komentarzu właśnie, jakim line-upem będziecie wychodzić przed tym pierwszym Game Weekiem w F P L-u. I tak jak powiedziałem, dołączajcie do naszej ligi, do wspólnej zabawy. Kod jest oczywiście na dole, żeby do niej dołączyć. I tyle. Żegnamy się z wami. Dzięki za oglądanie. Cześć!
Cześć wszystkim.